Siema, witam Was Szyszaga, a to jest kanał Adventure R C Truck R C. E, słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam troszkę o moim e, W P L-u C czternaście e, z kabiną od J J R C. E, na dzień dzisiejszy co mam zrobione i jakie będą jeszcze modyfikacje. E, mam wstawione metalowe ośki, które niedawno składałem. One były całe, całe w rozpadzie, trzeba było je poskładać. E, jeden dyfer był trochę krzywy, tryb od dyfra był krzywy, a tak ok. Ale tryb był, miał bicia, musiałem wymienić na stalowe, które już na szczęście miałem. E, zamontowałem do niego zbiorniki paliwa z dwóch stron i jeden komin jak na razie. E, zamontowałem całe zawieszenie, e, całe prowadzenie e, osiek jest e, metalowe z końcówkami plastikowymi, e, co nie zdaje egzaminu, bo ponieważ, ja już Wam pokazuję, <clears throat> ponieważ e, ten plastik, nie wiem, czy to będzie dokładnie widać, ten plastik tutaj, co jest, to łączy, łączy ten metalowy drucik, całą tą, ten uchwyt, mocowanie, wypada, ten, ten metal wypada z tego plastiku i, i niestety, niestety, jeżeli teraz wypada, to jeżeli wjadę w teren, to na pewno to wszystko się rozsypie, więc zamówiłem normalnie wszystko metalowe. Będzie to takie samo jak z przodu mam całe drążki skrętne, też będą takie regulowane, także będzie można sobie wyregulować długość i, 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 i wysokość mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Zamówiłem już amortyzatory siedem centymetrów, mniej więcej trak będzie stał na takiej wysokości. Mam zamontowany jeszcze filtr powietrza, może tu będzie widać, momencik, muszę przestawić auto. Mam taką małą podstawkę, niestety nie mam profesjonalnej podstawki pod model, może to się niedługo zmieni i będę mógł normalnie, jakby coś robił, obracać fajnie. Jest na pewno niezaprzeczalna wygoda. Eee, zbiorniki są z dwóch stron, jest filtr powietrza, który tu widać. Eee, to jest wszystko, zbiorniki, filtr powietrza i, i, i cały wydech jest z Revela. Jest ciężarówka to jest Peterbilt, bo to ciężarówka Peterbilt i jeden do dwudziestu czterech. Jak dla mnie pasuje idealnie w tym sprzęcie. Ciężarówkę kupiłem za śmieszne pieniądze na Pchlim Targu. Była troszkę połamana, zdekompletowana i, i to sobie po prostu wszystko wyciągnąłem, wziąłem. Daszek już widzieliście. Nowa rzecz, co jest zamontowana, jest ludzik. Ludzik co siedzi już normalnie wygodnie. A żeby takiego ludzika wpasować dobrze w, w to siedzenie, trzeba było to siedzenie podciąć E, albo po prostu ja zrobiłem w mniej więcej następujący sposób. E, podgrzałem od spodu zapalniczką, na to wcisnąłem ludzika, pasuje idealnie. Wygląda to po prostu jakby, jakby on siedział na miękkiej kanapie. E, wszystko pasuje. E, żeby ludzik e, siedział z nogami tak wysoko podniesionymi, e, trzeba podciąć troszkę ograniczniki, które tu ma. Trochę korpus trzeba podciąć, e, żeby nogi się uginały i były w naturalnej pozycji na, na pedałach. E, trzeba podciąć też ograniczniki na, na nogach. Ja ludzika e, przewierciłem mu dziurę, że tak powiem ładnie, w dupie i przewierciłem mu dupę w, ple e, w dupę w plecach. <laughs> Dobre. E, przewierciłem mu jeszcze dziurę w plecach, jest przymocowany na stałe i siedzi dobrze. Ale po założeniu całego blatu, po założeniu całej konsoli, okazało się, że kierownica jeszcze jest za nisko i spoczywała na kolanach tego kierowcy. To samo zrobiłem z kierownicą, słuchajcie. Wziąłem, podgrzałem zapalniczką i podgrzałem zapalniczką i po prostu podniosłem, do, to będzie teraz widać, i podniosłem kierownicę do góry, bardziej do, do pionu ona jest zrobiona. Także, także jak siedzi, mogę Wam tutaj zademonstrować, może będzie widać, nie wiem. E, <clears throat> jak siedzi, widać dokładnie. To kierownica nie spoczywa mu na kolanach. E, jedną ręką już patrzałem, wszystko jest, pasuje. Jedną rękę wziąłem na kierownicę, drugą weźmiemy trochę na zewnątrz. E, planuję taki sznureczek przy kabinie zrobić, e, żeby to wyglądało jak naci-, jakby naciskał klakson. Także, także jest, jak na razie postępy są. E, co mi się najbardziej podoba w metalowych ośkach, słuchajcie, to jest absolutny brak luzów. Nie ma w ogóle luzów. Te luzy teraz, co, co są wyczuwalne, to są na, na zawieszeniu, na tych wszystkich drążkach, ale, ale jeżeli przyjdą nowe drążki, to luzów na pewno nie będzie. I co jeszcze fajnego jest, co dostałem do tych, do tych osiek, słuchajcie, to są wały z W P L-a, oryginalne W P L-owskie wały, które są bardzo fajnie przemyślane i, i pręciki, które trzymają cały tak zwany krzyżak, nie są w stanie wylecieć jak w normalnych tych, tych innych wałach. Nie mam teraz akurat pod ręką, bym wam pokazał, bo mi się już dwa wały rozsypały, krzyżak się zgubił i, i musiałem zamawiać nowe. Tu dostałem gratis to, chociaż wcale to nie było w opisie, że, to, że te wały są, ani na zdjęciu, ani nigdzie. I, i bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu, że to dostałem, bo wygląda to bardzo solidnie, a te, te pręciki, co tam są, te bolce, są zabezpieczone tak jakby takim kółeczkiem do, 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 do bryloka. Tak jak mamy do kluczy, tylko że to jest dużo mniejsze, jest zwinięty drut w, w kółko i, i to trzyma idealnie, to na pewno nie wypadnie, także jest to super sprawa moim zdaniem. Na co czekam jeszcze, słuchajcie, czekam jeszcze na te końcówki, końcówki Drążków, końcówki drążków. E, przepraszam Was, nie końcówki drążków, tylko czekam jeszcze na, na amortyzatory i czekam na windę z przodu z W P L-a, co zamówiłem. E, może być kosa, zobaczymy, tam widziałem tą windę po prostu na, na filmikach na YouTubie i naprawdę było, było, jest, ma siłę, ma, ma potencjał. Zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. No dobra, to mamy to wszystko już. Także zakładam to, cyk, jest, elegancko maszyna wygląda. Ja, mamy sześć minut teraz. I jeszcze coś ja wam powiedzieć. <clears throat> Ja już wcześniej mówiłem, że nie opłaca się kupić W P L-a. E, dlaczego się nie opłaca kupić W P L-a? E, jeżeli zrobicie cały upgrade i kupicie wszystkie graty do, do, do W P L-a, e, to po prostu to się nie, nie opłaca się. To kupicie sobie na przykład taki R G T, który kosztuje, nie wiem ile może w Polsce kosztować, to kosztowało sto trzydzieści, sto czterdzieści euro. I ten samochód ma duże koła, wjedzie praktycznie wszędzie, ma super skrzynię, jednobiegową skrzynię biegów, która po prostu daje radę. Ten samochód jest, ma siłę w terenie i, i, i jest naprawdę bardzo dobry. Jedyne co, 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 na co ja narzekam, to jest, że jest daleki, muszę go dociążyć, ale w planach mam też bardzo głębokie modyfikacje, bardzo dalekie, idące bardzo daleko. I no także niedługo, niedługo już podejrzewam, że po świętach e, zacznę to wdrażać w życie, ponieważ jeszcze na razie nie mogę, bo zajmuję się W P L-em i jeszcze mój Mercedes W P L idzie do modyfikacji, e, będzie przemalowany, będzie kilka rzeczy zrobionych jeszcze przy nim, także, także jeżeli chcecie kupić sobie na pierwszy model, e, nie chcecie, chcecie jeździć w terenie, a nie chcecie grzebać, e, to polecam Wam na pierwszy model to oto autko. Są różne wariacje, są droższe, tańsze. W tym na przykład jest bardzo słabe serwo, co, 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 co jest bardzo odczuwalne, ale są bardzo mocne wały, jest bardzo miękkie zawieszenie, opony przede wszystkim są bardzo, bardzo miękkie, także dużo, dużo to daje. <clears throat> Słuchajcie, wczoraj próbowałem wstawić tutaj bezszczotkę. Niestety ta bezszczotka, co mam, chińska, jest za gruby, motor jest za gruby i nie chce wejść, a jest to podstawowa skrzynia biegów, do której nie wejdzie ani pięćset czterdzieści, ani, ani, ani nawet mniejszy, e, mniejsza bezszczotka. Dlatego postanowiłem e, tą skrzynię biegów, tą całą przekładnię wymienić na większą. E, także już mam zamówioną przekładnię i będzie zamontowana albo ta bezszczotka, albo pięćset czterdzieści, którą mam jeszcze z innego modelu, który kupiłem kiedyś też na pchlim targu. No, także, także modyfikacje będą, będą bardzo dalekie. E, dużo rzeczy będzie zrobionych, dużo rzeczy będzie, będzie wymienionych. Ta rama idzie cała weg, weg, <laughs> z niemieckiego mi się to trochę wzięło. E, ta rama idzie całkowicie na, na stronę, nie będzie w ogóle tej ramy. I zam-, zamówiłem sobie W sumie nie ja zamówiłem, bo dostałem na święta. Eee, <laughs> jak się chwalę. Eee, przyjdzie klatka cała, jak ma w sumie axial rate, jak dobrze wymawiam. Także, także powinno być grubo, będzie nisko. E, co mi bardzo przeszkadza, na przykład w tym modelu, to nie lubię Lexanu. Słuchajcie, wiem, że to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz, jeżeli gdzieś jeździmy, jest łatwy dostęp do, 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 do aparatury. Bardzo, niestety mi się tak to nie podoba, lubię z twardego plastiku e, osłony, także, także całą karoserię, także to wszystko pójdzie na pewno, <clears throat> na pewno wek. E, karoseria jest bardzo, bardzo starannie wykonana, nie jest źle wykonana, ale jest miękka jak nie powiem co i, i, i ja tego nie kupuję po prostu. Lubię stal, lubię jak coś jest trochę cięższe i stabilniejsze. Niestety ten samochód nie jest stabilny. Na wzniesieniach to najbardziej czuć, jeżeli koła się kręcą, motor ma moc, a on nie, nie jest w stanie podjechać, bo jest za lekki. Dociążyć sprzęt, jeżeli chcecie oryginalnym jeździć, dociążyć sprzęt. A wróćmy tego jeszcze do tej kabiny, bo ona jest dosyć wysoka. Ona jest niby lekka, słuchajcie, ale to nie was nie, nie zmyli, bo jeżeli zamontujemy to wszystko, to jednak ten środek ciężkości jest już dużo, dużo wyżej i potrafi się obalić. Jeżeli by był, by był dociążony, nie byłoby tego problemu. Niestety, albo istety, ja tego robić nie będę. Po prostu zmieniam całą ramę, żeby był niski i, i, i żeby mi pod każdą górkę, wzniesienie, kamień podjechał. I to chyba będzie na tyle dzisiaj. Dla początkujących R G T, fajna rama stalowa, bardzo dobre zawieszenie, bardzo dobrze wykończone, jest miękkie opony, już są fabrycznie sklejone. Nie jestem z tego za bardzo zadowolony, bo chciałem kupić bydloki, czyli bydloki. Chciałem kupić, bydlock tak się chyba mówi, z angielskiego. Felgi skręcane i użyć tych opon niestety. <laughs> Ja tych opon na pewno stąd nie wytnę żadnym skalpelem, bo na pewno je przetnę. Dlatego to sobie daruję i kupię sobie e, felgi skręcane i opony po prostu większe. Nie wiem, czy kupię dwa przecinek dwa cala, czy jeden przecinek dziewięć cala, jeden przecinek dziewięć dziesiątych cala, czy dwa przecinek dwie dziesiąte. Ale, ale temat jest naprawdę bardzo otwarty. Modyfikacje cały czas trwają, przynajmniej w W P L-ach na razie. Ten na razie badam, patrzę. No i słuchajcie, to, to, to też ma tutaj taką wadę. To też ma dosyć spore luzy tutaj, żeby nie było. Jest, o, nie widzicie teraz, chciałem wam to pokazać, a tego tu nie widać teraz. Hmm, co się stanęło? E, sprzęt ma dosyć spore luzy, nie są takie duże luzy jak, jak w W P L-u, ale jednak, jednak zawsze są i, i postaram się to jakoś może zniwelować. Może mi się to uda, może łożyska trzeba jakieś wstawić. Nie, nie rozbierałem tego jeszcze, nie wiem jak to wygląda. No, tak jak teraz widzicie, sprzęt prezentuje się No, na tym będziemy kończyć ten cały, e, całe video. E, bardzo polecam jeszcze raz R G T. E, słuchajcie, polecam go z tego względu, że jest dobry i jeździ bardzo fajnie. No, W P L-a, jeżeli chcecie modyfikować, jeszcze raz powtórzę, e, bardzo proszę, duże koszta. E, koszta są równe z zakupem R G T i dlatego po prostu, jakbym wiedział od razu, że tak jest, to kupiłbym od razu R G T i, i te pieniądze, które władowałem w moje dwa W P L, władowałbym w tego R G T K i, i by było dużo, dużo, dużo fajniej na pewno, ale no, doświadczenie uczy człowieka i jest to mój ostatni W P L, więcej już żadnego nie będę modyfikował. E, chyba raczej w skali jeden do dziesięciu, e, pozostanę. E, także zapraszam do oglądania, jeżeli się komuś podoba, e, proszę skomentujcie, jeżeli Wam się nie podoba, to też skomentujcie, jakie są, e, może ma moje braki wiedzy, czy, czy coś innego. E, bardzo chętnie posłucham, jakbyście to wy widzieli i jak chcecie, to subskrybujcie, jak chcecie, to nie. E, miłej zabawy życzę. Może ktoś komuś coś pomoże ten film. Na razie siema, żegnam Was Szaga.